Ja w skrócie chciałem taki wstęp nagrać przed filmem, żebyście przede wszystkim nie cisnęli temu chłopakowi w komentarzach, bo nie na tym mi zależy, żeby go, nie wiem, ktoś obrażał czy coś. Myślę, że wstyd i jakaś taka pokora, to na tym mi zależało, żeby sprawić w nim, że to wystarczy i proszę, naprawdę nie ubliżajcie mu. Jak do sytuacji doszło, już wam mówię, prowadzę konto na Instagramie. Kto mnie zna, to wie. Jak nie, to zapraszam tutaj na Instagrama kiecol90. No i sobie tam pracuję z podopiecznymi. No i wiecie, jakie mam podejście do oferty w stylu nauczyć się zarabiać, chcesz zarabiać, strata tata, zawsze dziękuję i tak dalej. No i napisał pewnego razu do mnie Sebastian i się mnie pyta, czy nauczyć się zarabiać, czy poprawić twoje życie. No i kurwa, dostaję kolejną taką ofertę. Mówię, dobra, no to powiedz mi teraz, ile masz hajsu co miesiąc i jak poprawić moje życie. Zignorował moją wiadomość znowu, strata tata, czy nauczyć się zarabiać. Ja mówię, stary, ignorujesz potencjalnego klienta. Nie trój mi dupy, złap się porządnej roboty, kasztanie i daj mi spokój. No i kurwa, gościu mnie wyzwał od cweli. Znajomy mu jeden, napisałem drugi, żeby przeprosił, bo mnie chłop oczywiście zablokował. Tutaj macie screena. No i tam pociskał znajomym. No ja mówię, dobra, mi to może pocisnąć. Jak mnie ktoś obrazi, to wiecie, jak tym znanym ktoś tam kiedyś powiedział, patrzę w lustro, cwelem jestem, no nie jestem. No to się nie wkurwiam. Ale jak ktoś obrazi moich znajomych, no to już nie popuszczę. No i zweryfikowałem Sebę, pojechałem do niego. I tutaj widzicie resztę na filmiku. Możecie sobie zobaczyć i myślę, że to powinno być przestrogą dla innych, że nie jesteście anonimowi w internecie. Nie róbcie czegoś takiego, bo dobra, ja pojechałem, ja mu powiedziałem, matce było jego przykro, bo już powiedziała, że nie pierwsza taka sytuacja, że kogoś obraża, ale ktoś kiedyś, kurwa, może kogoś jebnąć w łeb, bo będzie jakiś no, nadgorliwy. Ja się cieszę, że już mam swoje lata, że nic nie muszę nikomu udowadniać, nie muszę nikogo napierdalać, ale no, to powinno pokazać, że od tak pstryk mogę przyjechać pół Polski, a są ludzie naprawdę nieobliczalni i niech dla siebie i dla innych takich cwaniaczków będzie to przykładem, że no, nie warto obrażać kogoś jeszcze od takich ciężkich słów w necie. Ale dobra, kończę. Jak się podoba, to zostawcie lajka i komentarz. Możecie też wbić na Insta, jak chcecie. Zostawiam wam tu filmik i życzę miłej niedzieli. A sytuacja była z wczoraj, czyli z soboty. Pozdro. Zawsze ten sam kiecol. Bica nie zmieści się, ale widzicie mojego suta. Elo.
Siema, no i dzisiaj chciałem zweryfikować słowa Sebastiana, czy jestem cwelem, czy nie. No i co masz do powiedzenia, Sebastian?
No chciałem Kiecola przeprosić.
No ale za co?
Za to, co powiedziałem.
No może coś więcej dodasz od ciebie, nie wiem, jakieś przemyślenia na temat swojego zachowania, że takie działanie w sieci no nie jest odpowiednie, gdy ktoś ci grzecznie odmawia, gdy ktoś ci mówi nie dziękuję, a ty mówisz po prostu ty cwelu, chuja o mnie wiesz, piszesz do jego znajomych, odpisując, przepraszam im, i również ich obrażasz, bo o mnie to już pół biedy, ale jak obrażam bliskie mi osoby, to jest druga sprawa. I powiedz mi, dzieli nas odległość połowy Polski. Znalazłem cię tak, czy jesteś jakiś anonimowy w internecie?
No nie, no bo sam prowadzę social media.
No to może... No to może tylko obniż troszkę głos, nie sztucznie go nie podwyższaj. Czy ta sytuacja może nauczy jakieś inne osoby, przestrzeże, że przed takim zachowaniem jak twoje, żeby nie ubliżać, bo ja przyjechałem do ciebie grzecznie, porozmawiałem, krzywdy ci nie zrobiłem, a i mogłoby się to skończyć inaczej, o tym dobrze wiesz.
Dokładnie.
No i tyle. To co na koniec chcesz powiedzieć?
No, przepraszam Kiecola i tyle.
No i dobra.
Witam Instagram. Komunikat jeden związany z tym, że jedną osobę zwyzwałem i źle się do niej odzywałem. Po prostu zwyzywałem od cweli, no obraziłem. Można powiedzieć najprościej rzecz ujmując. No i chciałem Kiecola przeprosić, także przepraszam cię, Kiecol. No i to tyle.
Kurwa, nawet przedtreningowego nie mogę zjeść porządnie na stacji. Mam jakiś kurwa lump, myję kurwa auto.
5 zł, panie.
Idź pan kurwa, wypierdalaj kurwa, idź stąd no.